Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead i witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie Forda Mustanga Eleanor z filmu sześćdziesiąt sekund z kolekcji Eaglemoss. Jeśli chcecie, tak jak ja, składać tego pięknego Mustanga, możecie to zrobić zamawiając prenumeratę z linku podanego w opisie filmu. A w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera dziewiąty zestaw z trzeciego numeru kolekcji, a potem złożymy sobie tarczę hamulcową i zacisk hamulcowy. Zapraszam. Jeśli interesuje Was tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. A teraz zaczynamy. Zestaw dziewiąty zawiera zewnętrzną część prawej tarczy hamulcowej, plastikowa, prawa zwrotnica zawieszenia, metalowa, prawy zacisk hamulcowy, plastikowy, nakładka centralna plastikowa z magnesem, wewnętrzna część prawej tarczy hamulcowej, plastikowa i jeden zestaw śrubek. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. W pierwszym kroku bierzemy sobie prawą zwrotnicę zawieszenia i wewnętrzną, wewnętrzną część tarczy hamulcowej. I tak jak było przy lewym kole, tutaj mamy duży bolec, tutaj mamy duży otwór, tak? Tutaj mamy dwa małe bolce, raczej sworznie. Tutaj mamy dwa małe otwory i w ten sposób właśnie chcemy to dopasować. A widzicie, jest jeszcze jeden trik, tego nie widziałem w poprzednim, yy, poprzednim, że te dwa sworznie różnią się od siebie wielkością. Ten jest mniejszy, a ten jest większy. I tak samo jest tutaj z tymi otworami. Jeden jest większy, drugi jest mniejszy. W sensie średnicę mają większą lub mniejszą. Po to, żeby odpowiednio zamontować, a nie pomylić stron. Ok. Nas, w następnym kroku przykładamy zewnętrzną część tarczy hamulcowej. Po prostu tak robimy. W kroku trzecim bierzemy zacisk hamulcowy. Oj, wypadło. Bierzemy zacisk hamulcowy i tak jak wcześniej było, tutaj mamy taki otwór, tutaj mamy ząbki i tak przypasowujemy, żeby wskoczyło. Coś nie chce wskoczyć. Trochę pogięte te ząbki. No i czemu nie chcesz? O, już? O, dobra, wskoczył. Wskoczył. Musicie pamiętać, żeby nie oporować tą zewnętrzną tarczą, bo wtedy nie będziecie mogli wcisnąć. <laughs> Dlatego nie mogłem. Ok, bierzemy sobie teraz koło. Przypominam, że tutaj, o, o, tutaj mamy taki dzyndzel i tu mamy takie, o, taką przerwę w tym okręgu i tak musimy spasować, żeby to pasowało. Ciach. Już przypasowało. Ok. I w następnym kroku, w kroku piątym, bierzemy sobie śrubkę D S zero cztery I przykręcamy koło do zwrotnicy. Pamiętajcie, żeby na początku trochę nacisnąć, żeby złapał ten gwint, a potem kręcimy do takiego wyraźnego oporu. O, kręci się, kręci się i super. I w kroku szóstym bierzemy sobie nakładkę centralną i na magnesik hyc i działa wszystko. I tyle.
Tak właśnie się prezentuje prawe przednie koło razem z tarczą hamulcową i zaciskiem hamulcowym. Całe skompletowane koło prezentuje się bardzo dobrze i mam do tego koła jedno zastrzeżenie. Tutaj teraz w tym numerze jest, nawet wam pokażę, na grafice w częściach tarcza hamulcowa, zobaczcie, ma nawiercanie i nacinanie. I to by naprawdę fajnie wyglądało. A niestety e, nasz egzemplarz tych nacięć i nawierceń nie ma. Tak samo lewe, jak i prawe koło. Trochę szkoda. Może kiedyś się zdecyduję i e, ponawiercam. Ale ja się na tym nie znam, więc mógłbym zepsuć, więc pewnie tego nie zrobię. Poziom trudności oceniam na dwa. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. Zapraszam też na moją grupę na Facebooku. Link macie w opisie. Przypominam też, że jeśli chcecie złożyć, tak jak ja, Mustanga Eleanor z sześćdziesięciu sekund, możecie to zrobić zamawiając prenumeratę z linku podanego w opisie. A w następnym odcinku złożymy sobie lewe drzwi. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!